Witam, hej, dzień dobry. Zapraszam Was na e, Project Pan. E, dzisiaj zeszycik przygotowany. E, słuchajcie, dzisiaj e, pozmieniamy troszkę zasady. Delikatnie. O Boże, troszkę mi prześwietla. E, delikatnie pozmieniamy zasady, a to z tego względu, że mam, e, jest dobrze, coś tam jest poużywane, zużywane. E, jest kilka denek w kilku paletach, jest ok, ale to nie jest to, co bym chciała. I postanowiłam, że e, zmienimy trochę e, zasadę tej zabawy i chciałabym w każdej paletce mieć zużyte kolejne cienie. Znaczy wiadomo, <laughs> na tym polega ten projekt, ale wyznaczymy sobie w tym odcinku, znaczy ja już mam wyznaczone w zeszycie, które chcę zużyć, a Wam o tym po prostu powiem. Wyznaczymy sobie cienie z danej palety, nawet trzy, po dwa, po jednym, które chciałabym napocząć, czyli zrobić chociaż minimalną dziureczkę do następnego update'u. Myślę, że następny update będzie za trzy miesiące bądź dwa, bo teraz jest bardzo szybko, bo nawet nie ma... E, nie no, jest dwa miesiące. Jest dwa miesiące, e, bo poprzedni update był tak jakby dla mnie był czwartego, a dla Was tam był trochę później, więc e, no co, zapraszam. Będziemy przeglądać palety. A, i słuchajcie, jeżeli chodzi o te moje dwa cienie, o których e, zaczniemy sobie od nich. Do tych cieni mm, zastanawiałam się, czy nie zrobić innego tak jakby dodatkowego projektu, czyli zaznaczać sobie e, kreseczkami, ile razy użyłam ten produkt, ale postanowiłam, no nie, na razie nie, może tam w kolejnym update'cie po prostu pokażę Wam e, te cienie, które chcę zużyć i pokażę Wam, jak to wygląda w zeszycie całościowo na początek. Wygląda to tak, jeszcze mam drugą stronę. Te kropeczki to jest właśnie to, co mówiłam, czyli to, co będziemy zużywać. No i właśnie, znaczy zużywać, zrobić chociaż denka. I wy, jeżeli chodzi o ten produkt, to tak. Używałam tego produktu w miarę często, nie używałam go bardzo często, no nie. Przez te dwa miesiące chyba z dziesięć razy go użyłam. Bardzo fajny produkt, bardzo mi się go fajnie używa, bardzo mi przypomina cienie z Glam Shopu, znaczy cień z Glam Shopu, który mam też w paletcie podobny. Bardzo lubię, jest to bardzo fajna konsystencja, bardzo fajnie się przynosi na oko.
No ale chciałabym go zużyć. Tutaj, jak widzicie, zaczyna się robić zarys denka, więc będę starała się to denko trzymać. Jest to ciężki cień do zużycia, bo on jest zbity, ale ładnie wygląda, więc jest troszeczkę z nim roboty. Ale mam nadzieję, że do kolejnych tam update'ów, czy tam za te dwa lub trzy miesiące, czy tam za sześć, będzie co mówić na temat tego produktu. Dalej, Pierre René. Słuchajcie, jest to odcień zero zero trzy, bo tutaj troszkę już się zmarzę, ale w zeszycie mam wszystko wypisane. Jest to taki cień, kawa z mlekiem, coś takiego bardzo ładny. I powiem Wam, że on się bardzo ładnie, ja lubię ogólnie bardzo mocno kombinować z oczami teraz. Jak widzicie, mam coś takiego. Widzieliście film poprzedni, pop-, pra-, poprzedni lub no kilka filmów wcześniej, nie wiem jak to wejdzie. E, lubię właśnie te, ten duet. Lubię ten duet, zrobić sobie tym tutaj, wiecie, troszkę poblendować go i nałożyć na środek powieki ten cień. I wygląda to fajnie, taki, wiecie, troszkę um, kontrast, ale mi się to podoba, ten kontrast na oczach, więc dlaczego nie? Nie polecimy chyba po kolei z paletami, chyba że się postaram, <laughs> żeby było dla Was fajniej. No i co? Po kolei, dobra, lecimy po kolei. Najpierw zaczniemy od tego, które cienie zużyłam, a później Wam pokażę, które zaznaczyłam, chociaż w paletach też jest zaznaczone, które cienie chcę zużyć, ale to jest y, dla mnie informacja, dla Was informacja jest z mojego zeszytu, ale widzicie tutaj to lepiej, chociaż nie na każdej palecie będzie to tak fajnie wyglądać. Jeżeli chodzi o tą paletę, jestem dumna, bardzo dumna, bo w momencie, gdy nagrałam chyba tamten odcinek, ten poprzedni, zrobiłam w tym cieniu denko. Ale że miałam mało denek, to zrobiłam w tych dwóch deneczko. No i postanowiłam, że um, no oczywiście jestem dumna z tej palety, bo to jest moja przewodnia paleta na ten rok oczywiście. Ale chcę tak, tutaj zrobić ten y, bok, bok róg, <laughs> nie wiem jakby to nazwać, no to zaokrąglenie po prostu pokażę Wam pędzlem. To tutaj chciałabym całe, e, wiecie, zużyć. A jeżeli chodzi o ten cień, to po prostu środeczek chcę tutaj zrobić deneczko. No i właśnie ta każda tutaj kropeczka, widzicie, koło nazw, czy gdzieś tam w palecie dalej, to właśnie jest to, że chcę to zużyć i tak samo to wygląda w moim zeszycie. Czyli Tak wygląda zużycie, czyli wszystkie zużycia na ciemno, kreseczka to jest prawie, no nie prawie, tylko e, zaczęte denko, a tutaj ten X, tutaj X, którego tutaj nigdzie nie mamy chyba w palecie, chyba tutaj mamy, e, to jest po prostu prawie zużyte denko, czyli właśnie na samych bokach po prostu jest cień, no i wiecie. No i kropki. No i te kropki są wyznaczone, które, e, chodzi o to, które cienie chcę zużyć. I to mi się będzie podobało, bo będę się na nich troszkę skupiać. Fakt faktem nie chcę też sobie robić czegoś takiego, że a, bo mam zaznaczone i muszę używać. Nie, po prostu jeżeli mam ochotę, nie wiem, na akcent fioletowy, czy tam właśnie ten wrzosiec, to sobie dam gdzieś tam akcent wrzośca i tyle. Tak. Maxineczka. Słuchajcie, jest denko tutaj. Jest jedno denko, eee, którego się spodziewałam. Nie ukrywam, spodziewałam się tego cienia. E, ale też tu jak zwykle wyznaczyłam sobie i tak Wam pokażę tę paletę. Zrobiłam w tym petal mm, odcieniu. To jest taki fioletowy, przepiękny, taki troszkę burgund, troszkę taki brudny fiolet, przepiękny, tutaj akurat jest delikatnie nałożony. Bardzo lubię tą paletę. Jeżeli chodzi o te produkty, bo też są w zeszycie namalowane, nie wyznaczyłam sobie produktu, który chcę zużyć, bo ja je bardzo rzadko po nie sięgam, ale będzie czas, że będę musiała po nie sięgnąć, bo ten bronzer, on już tutaj woła o pomstę i trzeba go zużyć. Um, jak widzicie, jest tutaj zaznaczony aż odcień i orchid. Chciałabym w nich zrobić sobie takie minimalne denka, bo też już są do, do takich zarysów denek, więc to będzie mój e, kolejny challenge, <laughs> widzę. Dalej paleta Sofix. Tutaj Wam nie pokażę, jak ona wygląda z zewnątrz, tylko wewnątrz, bo jak wiecie, ona ma akurat dobre lusterko, a mam takie palety, które mają złe lusterka. I tutaj to wygląda tak, że Cookie Dough, Cookie Dough, coś takiego. Ona ma denko cały czas, bardzo rzadko po tą paletę sięgałam, chociaż lubię, ale rzadko. No i wyznaczyłam sobie tutaj odcień Everyday i Chocolate Orange. To jest Everyday i Chocolate Orange. No, te cienie chcę sobie poużywać, chociażby troszeczkę. Zobaczymy, jak to będzie w dalszym ciągu. E, dalej, paleta Revolution i to jest Natalia Siwiec. I czy ja mam tutaj Natalię? Mam Natalkę.
Nie wiem, jak to było i nie pamiętam, ale tutaj zrobiłam denko i chyba w tym cieniu, jak się nie mylę teraz. Chyba że jeżeli chodzi o ten cień, już był w poprzednim odcinku, nie pamiętam, muszę wrócić do tego sobie zobaczyć. To jak widzicie jest ładnie błyszczy, ale chcę, żeby w przyszłym miesiącu błyszczały cztery okienka dodatkowe, czyli odcień Mystery, Satin, Choice i Blend. To są moje cztery cienie w tej palecie. Tu jest szansa, bo te cienie są bardzo zagłębione. E, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale na pewno tak. Tutaj na przykład w tym odcieniu Satin bardzo ładnie to wygląda. No jestem bardzo, za-, e, bardzo zakochana w tej palecie. Jest to moja, e, też jedna z starszych palet i ją bardzo lubię. I mam w planach, e, do niej bardzo często sięgać. W przyszłym, e, update'cie chciałabym właśnie do tych tutaj kolejnych czterech sobie posięgać. Na pewno będę w międzyczasie, bo ja do czarnego to często sięgam w każdej palecie, bo zawsze ro-, przyciemniam sobie nim tam linię, wiecie, e, rzęs, bo jest mi tak wygodnie. No i w palecie, znaczy w zeszycie to wygląda tak. Tutaj mam pozaznaczane cztery kropeczki, tutaj mam pozaznaczone wszystko, jak to wygląda. No i tak to będzie wyglądało. Zobaczymy. W przyszłym update'cie postaram się nie zaznaczać od razu tych cieni, tylko zaznaczymy sobie w filmiku, żeby było, wiecie, wiarygodniej dla Was i fajniej dla mnie, żebym nie musiała główkować, wiecie co, kiedy zużyłam. Dalej, moje maleństwo kochane, to jest, e, paletka, e, Rival Loves Me. Tutaj używałam ziele-, zieleni, tego zielonego, tego wiadomo, bo on jest przepiękny, to jest naprawdę przepiękny odcień. Patrzcie, no to jest paletka za trzy euro bodajże. No szkoda, że, e, nie wiem, jak ona z dostępnością, ale odcień jest przepiękny, bardzo podobny do, znaczy no nie aż tak podobny, nie, w ogóle. Dobra, zamykam, zamykam jednak. E, lubię, lubię, używałam i będę do niej wracać. I tutaj sobie wyznaczyłam właśnie ten cień przepiękny do zużycia. Znaczy do denka przyszłego, wiecie, żeby było dla mnie lepiej. Dalej mamy paletę Ingrid Natural Essence. Bardzo dobra paleta, ale tutaj, y, używałam jej może z pięć razy w ciągu tych kilku miesięcy, to jest dobrze, ale też jej używałam, wiecie, pomiędzy innymi paletami. I tutaj wyznaczyłam sobie tak, coś co jest na pewno, że to zużyję, to jest ten cień tutaj. Tutaj jest go na bokach, ale chcę go zużyć i wyznaczyłam sobie, czekajcie, pokażę wam lepiej to tak. Jest to ten cień, e, po tej stronie, dobrze wam pokazuję. E, jest to ten tutaj cień i to jest takie złotko, bardzo ładny też. Taki troszkę szampański, różowy szampan, coś takiego.
No delikatny ma taki odcień różu, chyba że w sumie nałożyłam to tym samym palcem, co nakładałam <laughs> poprzedni cień. <laughs> Dobrze, nic się nie dzieje, naprawdę nic się nie dzieje. Dobra. No, dobra, więc to jest ta paletka. Mm, no w zeszycie nic się nie zmieniło, tylko zaznaczyłam sobie właśnie te cienie, które chcę zużyć. I zostały trzy palety, moi drodzy. Trzy palety. Jest to Eveline Sparkly. Jakoś szybciej mi to teraz wychodzi. Ja nie wiem, bo nagrywam, nagrywam to drugi raz. Spoko, mi to pasuje. Eveline, <laughs> lepszy, lepiej w montażu. Eveline Sparkly. Mm, tutaj e, użyłam tylko lusterka. <laughs> Nie, używałam e, tego cienia, który właśnie też jest do zużycia. E, on tutaj mi się trochę skruszył, ale ja też go używałam w formie eyelinera. Bardzo dobry patent na cienie, jeżeli e, macie ochotę na pomarańczową kreskę. To cienie są dobre i nie trzeba eyelinera kupować. I starczy troszkę go zdrapać, bądź w tym cieniu i dać jakiegoś tam jakieś mgiełki, bądź coś w tym stylu. Jest ok. I właśnie zaznaczyłam sobie tutaj ten złoty i ten cień do zrobienia minimalnego chociaż denka. Jak to zwykle. I dwie ostatnie moje popsute troszeczkę palety, oprócz tej Natalii Siwiec, mamy Imagination. I tutaj sobie wyznaczyłam trzy cienie i widzę, że zdupcyłam całkowicie tutaj tą... Ja wiem, co zepsułam. Dobra. Ten plastik tutaj z tego boku. <laughs> Nic się nie stało. Dobrze, że to jest paleta dla mnie, nie dla kogoś. I wygląda to tak. Tutaj było jedno denko ogólnie od początku. A ja sobie chcę zużyć Angel, Butterfly i tutaj Love, Loving Life. Loving Life, Angel, Butterfly. Bardzo piękne cienie, te trzy. Tu jest taki zwykły beżyk, coś takiego, troszkę cieplejszy, taki, wiecie, ale chcę to zużyć sobie, poużywać, to może być do zużycia. Teraz moja droga, jak to zamknąć? Je, jeszcze się zamyka, to jest dobrze. I kolejny mój biedulek, to jest czekoladka Daj Chocolate, bardzo, bardzo lubiana przeze mnie e, kiedyś. Zaznaczyłam sobie dwa cienie do zużycia i najpierw wam je pokażę, bo jeszcze widzę tutaj te kropeczki, jest to ten cień i ten tutaj cień. I to są te cienie do zużycia. Znaczy do tego denka, wiadomo, te cienie też mam nadzieję, że tutaj sobie pozużywam, bo jest ich niewiele. Bądź ewentualnie ten.
Ale te akurat nie są jakoś tam, wiecie, szczegółowo, żeby je mocno zużyć. Najgorzej będzie, wiecie co, później z tymi tutaj cieniami, bo ja ich praktycznie w ogóle nie używam, ale to już jest kwestia, że naprawdę można je mieszać z innymi paletami i to wszystko. Kochani, piętnaście minut, a wcześniej prawie trzydzieści. Ja nie wiem, jak ja to kurczę nagrywam. Wszystko. E, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Troszkę chaotyczny. Zapomniałam Wam pokazać chyba po tych kolejnych, <laughs> jak to wygląda. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest wszystko ok. Że jest wszystko pozaznaczane. Pokażę Wam jeszcze tak na szybko, szybko i spadam. Tutaj mamy wszystkie te palety. I tutaj jest e, Wrzosowisko, Sofix, Natalia Siwiec, Sparkly, Ingrid, Maxineczka, te pojedyncze dwa cienie. E, Catrice i Pierre René. Tutaj mamy Rival Loves Me, Dead by Chocolate, czekoladka właśnie i Imagination. I to jest wszystko. Koniec, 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 koniec. Życzę Wam miłego dnia, kochani. Mam, mam nadzieję, że kwiecień będzie dla Was owocny. We wszystko, co tam macie w planach. Um, wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Buziaczki. Pa, pa.